Dziewczynki też pracują przed imprezą, sprzątają tutaj. No i tak wygląda tort. Dzień dobry, kochani, witamy w dniu gender reveal party. Ja zaczynam dzień od prania. Już e, pranie nastawione. E, I że robię ciasto, nie babeczki. A które są twoje ulubione babeczki? A. No, jeśli chodzi o to, co robię w kuchni, to teraz szykuję ciasto. Chciałam zrobić ciasto, że z zewnątrz jest niebieskie i różowe, czy czerwone. I w środku będzie kolor, który jest dziecko. Tak stwierdziłam, że to nie będzie jak powiemy wszystkim, ale to będzie jeden taki fajny, mam nadzieję, że fajny element tego wszystkiego. Mam masło, yy, wzięłam po prostu jakiś przepis z internetu, zobaczymy, czy mi, mi wyjdzie. Ja oczywiście zawsze wszystkie przepisy trochę podmieniam pod siebie. Na przykład jak przepis jest amerykański, to dodaję trochę mniej, mniej, dużo mniej cukru. Tutaj widzę, że na przykład nie mają soli w ogóle, so dodam troszeczkę soli. A mają sporo wanilii, to jest dla mnie naj, najważniejsze, bo ja bardzo lubię smak e, waniliowy. To generalnie jak mówi tam jedna łyżeczka, to dodaję dwa. Dobra, pierwsza rzecz to muszę wyjąć dwa jajka.
Saw you paint a picture of a face, a face that wasn't even close to mine. I know I shouldn't be in love, but it's so hard to move on. You haven't changed, you've stayed the same. But if you did, I'd still love you anyway.
I'd give you the world like I promised I would. Even though you wouldn't do the same.
Mam jajka, które skorzystałam. Dziewczynki już ubrane w sukienki. Ty, Lucia, idziesz? No, mamy ten. Chcę przygotować też ogródek, bo będziemy siedzieć tutaj. John wczoraj skosił trawę. Ładnie. I ten, to jest jedna z takich, może nie ostatnich chwil na ogrodzie. To ładniej znowu urosło. To już nie. To próbuję. Hmm. Chodźcie.
Ślimaki też na tym chodzą, mamo.
Ślimaki na ten chodzą.
Tak, ślimaki chodzą na to.
No widzisz. Dawno nie byliśmy w naszym ogródku.
Ja... Ja
Biorę po prostu skorupki. Ops, tak robię. I daję naokoło naszych
poziomek.
poziomek i truskawek. W następnym roku chyba będziemy mieć super truskawki, bo...
I tutaj też dało.
No, a tutaj
Mami, red!
to są nasze maliny.
Mommy, red!
Red? <gasps> Do you want it?
I also want.
Okay, one for Emma and one for Tyluś. One Emma. Tutaj jest dla Tylusi. Tyluś.
My tu.
Dziewczynki też pracują przed imprezą, sprzątają tutaj nasz tak. Tam szczotki. I ten, mają zadanie, żeby tutaj posprzątać. E, bo wiecie, no tutaj jest piasek i tam inne rzeczy z ogródka. Ja? No jak już jestem w kuchni, to stwierdziłam, że trochę też przygotuję jedzonko. E, mamy wczoraj, e, czy wczoraj kupiłam kurczaka, który chciałam po prostu trochę przemarynować, czy marynować zanim e, damy na grilla, bo też mamy kiełbaski, ale stwierdziłam, że kurczak, kiełbaski, wujek przyniesie ser halloumi i warzywa też na grilla. Co dużo będzie tego jedzenia, jak zawsze. Um, nie wiem, czy znacie ten. Wiem, że pisze tutaj steak seasoning, ale my to dodajemy, czy ja ostatnio to dodaję do absolutnie wszystkiego. I mi tak smakuje, jest takie dobre. Nie wiem, co tutaj jest w tym. Sól morska, czosnek, cebula, pieprz i inne przyprawy. I jest naprawdę przepyszne. Dziewczynkom też smakuje.
E, no i myślę, że właśnie jak to trochę posiedzi w tym, to będzie miał taki lepszy smak. Też ostatnio bardzo mi smakuje cytrynowy pieprz. I don't know, może to jest jakieś ciążowe, ale bardzo mi też smakuje ostatnio. No i jak mówię, ja po prostu e, chciałam, żeby to trochę posiedziało w tym sosie. Upewnię się, że wszystko jest takie przykryte tym. No i jest szansa, że <laughs> będzie lepiej smakowało. Mój kolega ym, ten zawsze dodaje y, kurczaka do wody w soli, taki, robi taki brine. Ale jakoś myślę, że przez to, że to są udka i nogi, to nie ma takiej potrzeby. Ale naprawdę tą przyprawę, jak macie okazję, to polecam. Ciasto wyjęte, jeszcze jest ciepłe, to dopóki nie będę musiała, ochłodzi się. Wiecie, jest dziewiąta dopiero, to mam dużo czasu. Thank you. My sobie pijemy kawkę. Pierwszy taki pumpkin spice, ale kawa ma smak pumpkin spice, nie syrop, bo mam cukrzycę ciążową, so syrop nie mogę pić. A tutaj dziewczynki kolorują. No i relaksujemy się.
Mama, don't blow it back. Don't try to blow it back.
<laughs> Bawimy się balonami. E, mamy niebieskie balony i też
Różowe. Ja mam różowe w środku takie.
różowe. Mhm. Dużo do zrobienia w domu, ale jednak spacer też jest ważny. To wyszłam sobie na taki krótki spacer do godziny. Ale chciałam wam pokazać nasz piękny lasek obok. O, uwielbiam tą ciszę, spokój. Jest super.
Na razie tak wygląda ciasto. Jeszcze muszę udekorować górę, ale niestety frosting jest taki trochę wodnisty. Będzie niebieskie i różowe ciasto. No ale ten, na razie tak zostaje. I wsadzę go do lodówki. I po prostu e, przez to, że tam jest... E, co tu jest? Masło i serek. Mm, to myślę, że stwardnieje trochę w lodówce i dopiero wtedy dam frosting na tort. No i tak wygląda tort. Zobaczymy, co jest w środku, co? Co jest w środku? <laughs>
Ładnie wyglądasz. Dziewczynka by ci odebrała rolę.
Jest takie przysłowie, nie? Że ten...
Znaczy ten, taki przesąd. Ale fajnie, ale...
We just have to do pictures first for mommy, okay? Kto to jest?
Tak, chodź, opa.
Czy, czy ona jest... Oh, you wanted me to... Who's gonna launch it?
It wasn't recording. Ready? Three, two, one. Ooh! Dance, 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 dance! <laughs> Okay. It's in your hair. Good job.
Alright, Justina's cleaning this up.
Nope. <laughs>
Now I know I...
No i już wiecie, co będzie. Będzie dziewczynka. Bardzo się cieszymy, jak było widać chyba po naszej reakcji, czy ja już wiedziałam. Wiem, że trochę te gender reveal parties a, inaczej wyglądają, że mama nie wie, ale stwierdziłam, że w sumie ja zrobiłam tą imprezę dla dziewczynek, bo chciałam im zrobić taką miłą niespodziankę i to było tak pod dzieci zrobione bardziej i pod rodzinę też chciałam e, zaskoczyć Johna, myślałam, że to będzie takie ciekawie, no i tak po prostu wymyśliłam imprezę. Chciałam wam też przekazać kilka mm, takich gierek, które bawiliśmy się w trakcie, to nawet nie gry, tylko takie zabawy w trakcie.
I myślę, że to było, to akurat fajnie wyszło, to, to chciałam z wami e, się podzielić. A kupiłam takie jakby do prania, tylko takie mniejsze i zaczepiłam na każdym, zawiązałam na każdym, ale już widzę, że dzieci <laughs> rozwiązały wszystkie. Na każde albo różową, albo niebieską kokardkę. I ludzie przy wyjściu mogli e, na, po prostu przy, przypiąć do ubrania i stwierdzili, żeby wiedzieć, czy są team chłopczyk, czy team dziewczynka. Um, I myślałam, że to jest taki fajny, fajny pomysł. Też e, jak ktoś tego nie chciał zrobić, było głosowanie do słoika, czy chłopczyk, czy dziewczynka. I wiecie co? Nawet nie policzyłam. Tutaj dla chłopczyka mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć głosów. A na... Yy, tak to wyglądało. A na dziewczynki były cztery głosy. E, mimo to, że różowe pierwsze poszły, jeśli chodzi o tą zabawę, to, to różowy był pierwszy, do, e, które poszły. No i dodatkowo też były dwa słoiki, jedno różowe, jedno niebieskie, z imionami, ale większość osób mówiła, że a nie wiedzą, chcą się zastanowić i tak dalej. Jak już się dowiedzieliśmy, to poprosiłam więcej osób, żeby, żeby zgłosili imiona. Mamy tutaj bardzo fajne imiona, powiem wam szczerze. Też dla chłopczyków był John Junior, co mi się spodobało. Był Antek, co też jest fajne imię. Felix, co nie ja napisałam, ktoś inny napisał. <laughs> So. I też był Bogusław, Bogumił i Bożydar. Są takie imiona dla chłopczyków. A dla dziewczynek myślę, że nagram po prostu y, taką krótką rolkę na Instagramie właśnie z tymi imionami, ale też jestem bardzo ciekawa, bo tutaj mamy rozkminę z Johnem, jak nazwać y, kolejne dziecko. I jak macie jakieś sugestie, to dajcie znać w komentarzach poniżej. Też jak macie jakieś takie baby gender reveal gry, czy zabawy, czy, czy jak widzieliście coś, co wam się bardzo spodobało, to też dajcie znać w komentarzach poniżej. A bardzo mi się podobało wyedytowana wersja na Instagramie, na TikToku, jak wyedytowałam tą jakby te nasze reakcje do tego. Bardzo pozytywnie wszystkich odebrałam. Impreza bardzo udana moim zdaniem. Oczywiście mam bias, wiecie, <laughs> ale, ale spodobało mi się, wszyscy się fajnie bawili i dla mnie najważniejsze, że to była taka uroczystość też y, dla dziewczynek i takie też przygotowanie ich trochę, że no dynamika w domu troszeczkę się y, teraz zmieni. Matylda tak się cieszy, że będzie starszą siostrą do kolejnej dziewczynki. Ona powiedziała: mamusiu, bardzo bym chciała mieć y, siostrzyczkę kolejną, przecież ja umiem się dzielić. Ona to tak y, miło przeżywa i taka jest dumna, że jest starsza siostra, że e, no jak mówię, aż mnie e, jest, jestem bardzo dumna z niej. E, no i Emma, ona chyba jeszcze nie do końca widzi, że jest baby, też jak widzi, że e, Matylda mnie głaszcze po brzuszku, to ona też to robi, ale myślę, że tak na sto procent nie zdaje sobie sprawy, co to znaczy być starszą siostrą. Ale nie, ob- nie obawiam się, bo jak Matylda mi e, mówi, ja jej wszystko wytłumaczę i pokażę. I nie martw się, mamusiu, pomożemy ci tylko ile możemy, ani jednej pieluchy nie będziesz musiała zmieniać. Co zobaczymy, jak to będzie w praniu. Um, no, mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. A bardzo dziękuję, że jesteście z nami przy tej jakby podróży yy, rozszerzania naszej rodziny tym bardziej. Bardzo się cieszymy, jak, jak widać było znowu z naszej reakcji. No jak zawsze, kochani, Matylda i ja, i Emma, i Future Baby, dziewczynka, i John. Życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego, słonecznego dnia. Pa!